Wielu szanownych Państwa w listach do redakcji pyta: Robert, co słychać z winem wiśniowym, które nastawiałeś w lipcu? I zawsze mówisz, że trzymasz dwa tygodnie winko na owocach, a nawet czasem tydzień, a teraz już jest listopad i ciągle o tym winie nic nie słychać. No to w dzisiejszym odcinku zapraszam szanownych Państwa na kolejną część o tym winie wiśniowym, które dodatkowo jest dodatkiem czereśni i z dodatkiem owoców tarniny. I to wino, żebym nie był gołosłowny, tutaj jest siódmego lipca i to wino do tej pory, czyli do jedenastego dwunastego listopada, leżało sobie na owocach. Chciałem sprawdzić, jak ben-, jaki będą miały wpływ owoce i pestki. Najważniejsze to właśnie te pestki, które będą dodawały dodatkowego aromatu, dodatkowego smaku w tym winie. Zawsze wyciągałem bardzo wcześnie owoce, po to, żeby tej pestkowości nie było zbyt wiele, chociaż żeby była zaznaczona. To wino będzie maksymalnie, jak tylko może być pestkowe. Oczywiście dodatkowo będzie słodkie, będzie kwaskowe, yy, kwaśne, kwaskowe, zbalansowane, słodycz i kwaśność, wiadomo o co chodzi. Ostatnio dwudziestego pierwszego lipca dodałem dwa kilogramy cukru, więc w sumie to już powinno być to wszystko przefermentowane. Dzisiaj sobie odciśniemy, ponieważ pod każdym filmem, pod którym, w którym nie zamieszczę, czym dezynfekowałem sprzęt, to dzisiaj będzie to SaniPro rozwodnione czy przygotowane w takim atomizerze, bo tego SaniPro dodaje się nakrętkę na dziesięć litrów. Mega wydajny środek i nie trzeba po nim spłukiwać, nie utlenia, a w zasadzie pozwala jeszcze drożdżom dodatkowo się rozwinąć, bo zostaje rozłożony do takich składników, które są traktowane przez drożdże jako pożywka. Więc nie trzeba się martwić o to, żeby później po zdezynfekowaniu spłukiwać ten preparat. No to dobra, lecimy. Będę musiał, w sumie to powinienem wymyć ten kosz cały, ale ja go po prostu tylko wymyję dezynfekantem całego. Leżał od ostatniego ciśnięcia cały czas na zewnątrz, więc dezynfekowała go deszczówka, hehe. Dobra, kosz do widzenia.
Worek filtracyjny od Skipiora wygląda tak i ciągle jest w doskonałej formie. Znaczy nie ma żadnego otworka nigdzie. Otworku? Nie ma żadnej dziury nigdzie i jest kilka razy w sezonie wykorzystywany i on też zostanie zdezynfekowany tym samym płynem. Jeszcze nie pokazałem Państwu, jak wygląda wino. Wino wygląda tak. Nieutlenione, piękna, czerwona barwa, rubinowa barwa. Jeszcze gdzieniegdzie pływają owoce, ale reszta pewnie leży na dnie. A może sobie zdezynfekuję od razu pojemniczek pośredni. O. I co, i może teraz już nie będę zlewał, przelewał, tylko spróbuję tak to zrobić. Jeszcze odrobinka degustacyjna. No super klar, super klar. Ciekawe, czy jest smaczne jeszcze dodatkowo. No i tyle nam wyszło, znaczy tyle mi wyszło z wina z tego jakby pierwszego rzutu. jedenaście litrów. Ale jak mówiłem, będę nastawiał drugi raz, dlatego że te owoce, na przykład tarniny, no to jest z samego dna taka galaretka wyszła, taka słodka, ale owoce tarniny ciągle są jeszcze no takie nienapuchnięte, jeszcze mają w sobie moc, jeszcze mają w sobie cukier. Tutaj z wiśniami, z czereśniami to samo jest. O. Ja to sobie odcisnę jeszcze. To jest wiśnia i ona jeszcze jest słodziutka. Ona generalnie ma taki smak, jakby była z nalewki wyciągnięta. A tu jest następna wisienka. Jeszcze w niej dużo mocy. No i fakt, że jeszcze dodatkowo odcisnę to i jeszcze trochę tego wina wyjdzie z tego pierwszego rzutu. O, dobra. I lecimy. W sumie to się okaże za chwilę, że jeszcze zamknę to wiadro. W sensie, że będzie kompletne. W sensie będzie pełne.
No tu jeszcze ciągle cieknie. Zobaczymy, zobaczymy. No jak opadnie ten pył z owoców, no to jeszcze raz zleję. Już nie będę cisnął, no bo nie będzie co, nie będę filtrował, tylko już grawitacyjnie to, co opadnie, to już zleję z nad osadu. No mnóstwo tego wina jeszcze jest. W sumie to jeszcze może się okazać, że będzie pracować to pierwsze wino, jak dostanie uwolnionego tyle cukru. No ale czuć w nim już moc, czuć w nim już moc, że już tego alkoholu jest odpowiednia ilość. Tak sobie cisnąłem i cisnąłem i wymyśliłem, że jednak nie będę robił drugiego nastawu, nie chce mi się. Tu mam tyle owoców i one są takie dosyć nawet słodziuśkie. O, a tu mam dociśnięte za bardzo. Znowu. A tutaj zostało w koszu. Ile połówka kosza? Tam jeszcze jest tłok. To stwierdziłem, że mi się nie chce. O, tyle mam we worku. Bardzo dużo przeszło do tego wyciśniętego wina. Wyglądają jak rodzynki trochę te owoce teraz. Piszcie w komentarzach, czy powinienem nastawić drugie wino z tego? Chyba nie. Zostało trochę smaku, zostało trochę cukru, ale chyba nie są takie intensywne jak owoce dzikiej róży. Idzie na kompost. To samo wiadro, tylko że będzie zdezynfekowane tradycyjnie. Znaczy ono najpierw było umyte oczywiście, widać, że nie ma żadnych osadów, nie? Pofermentacyjnych. Jest najpierw dezynfekcja i to samo wino trafi tutaj, tylko już bez owoców, do tegoż wiadra. Powinienem w sumie Przetoczyć tak, żeby jak najmniej powietrza się dostało, ale w sumie mi na tym nie zależy, bo nawet jeżeli się okaże, że na przykład na powietrze bardziej i to wino ruszy, to przynajmniej mi nie ruszy później po dosłodzeniu. Tym bardziej, że tutaj, tym bardziej, że tutaj i tak jeszcze cukru jest odciśniętego z owoców. Trochę. I tu jest tak, tu jest piętnaście i pół litra, bo zostało to zważone. I tu jest ta ostatnia miseczka. To do ją sobie też sprawdzę, ile tutaj więcej cukru było od, od tego pierwszego wyciśnięcia. No jest dużo bardziej mętna ta część. Czyli mam gdzieś osiemnaście litrów tego wina, no i jeszcze będę musiał dosładzać, więc myślę, że około dwudziestu litrów w sumie będzie. No i cyk. I teraz w sumie to ja to... A, została jeszcze etykietka nieco zalana, ale to nic, będę musiał tutaj dopisać, co dzisiaj zrobiłem. No i to pójdzie teraz w cieplejsze miejsce, żeby te drożdże, jeżeli się okaże, że będą chciały jeszcze zjeść cukier, to żeby sobie dojadły teraz. Wino mi zmętnieje, jeszcze trochę pofermentuje. Tradycyjnie taśma malarska i ląduje na deklu. Dzisiaj jest dwunasty, jedenasty dwadzieścia pięć, zlane i odciśnięte z nad owoców. Nic nie dodawałem, to nic nie będzie pisał. Więcej wina jest tyle. No tak bym powiedział, trochę więcej niż połowa wiadra. To jest szkło z pracowni, więc proszę szanownych Państwa, żebyście nie zwracali uwagi na to, że to są dwa różne szkła i że to, to jest takie grube, a to jest jakieś piękne i, i w ogóle z Tuchowini Fest. Widać grawer? Widać. No więc to jest szkło z Tuchowini Fest, a to jest nawet nie wiem skąd, ale mam tutaj na dole i widać, że to jest winko z tego ostatniego odciśniętego, z tej ostatnio odciśniętej partii, bo zostaje taki osadzik na ściankach. No i to wszystko grawitacyjnie opadnie. Tutaj jest czyściutkie winko z tego pierwszego, jak tylko zlałem na samym początku, to ono jest rzeczywiście klarowne chyba w stu procentach. Chociaż nie widać za bardzo, bo jak mówię, jest to rubinowe.
Czuć, że to jest wino wiśniowe, czuć tą owocowość, pestkowość. Ta pestkowość nie jest jakaś narzucająca się bardzo, bo bałem się, że ona będzie się wybijała na pierwszy plan. To tak nie jest. Nie powiedziałbym, że tutaj są czereśnie, chociaż no tak, ja wiem o tym i Państwo też wiecie, że tutaj są czereśnie. Słodko, wiśniowo, owocowo, ym, pachnie pestkami, ale w taki sposób jak marcepan. Mm, wiśnie z marcepanem. Wiśnie w marcepanie. Tak pachnie to wino. Chyba ta tarnina i czereśnie podbiły jeszcze tą owocowość, wiśniowość. Kwaskowe, ale nie jakoś nadmiernie kwaśne. Nie czuć goryczy z pestek jakiejś. To też jest następna rzecz, której się bałem, że takie coś może wystąpić tutaj przez to, że to wino miało dosyć długi kontakt z pestkami. Jest rozgrzewające, bo tutaj alkoholu też powinno być dosyć dużo. Mm, bardzo dobre. Myślę, że jak będzie dosłodzone, to będzie jeszcze lepsze. W sensie to wino wiśniowe zawsze mi się kojarzy właśnie z takim kwaśno-słodkim balansem i ta wiśniowość i ten marcepan jeszcze wychodzący. Kurde, chyba mi się cały czas będzie kojarzyło teraz właśnie z takim batonikiem marcepanowym z owocami z wiśni. A co z tym, z tą częścią, która jest mętna? Aromat jest trochę słabszy, jakby. Oj, tutaj jest dużo więcej słodyczy, czyli drożdże się nie dobrały do tego, co tam w środku jeszcze w owocach było. I ten sok pojawił się tutaj w winie. Tak, jak dosłodzę, to na pewno będzie lepsze. W sensie, to też jest bardzo dobre. Ale jak dosłodzę chociaż do takiego poziomu, jak tutaj jest, to balans nadal będzie zachowany i, i ta słodycz jest mm, no jak takie praliny marcepanowo-wiśniowe. Super to wino wyszło. Bałem się, że będzie lipa, przez to, że tyle dni, tyle miesięcy spędziło na tych owocach, na tych pestkach, ale jest dużo lepiej. Raczej nie będę go ładował do beczki już, do beczek dębowych, czyli w projekcie beczka to wino nie wystąpi, bo ono już w tej chwili jest bardzo smaczne. Jeżeli będzie tak klarowne jak tutaj i dosłodzone, tak jak tutaj, to będzie to bardzo dobre wino. Być może zabiorę jakąś flaszeczkę na festiwal piwowarów domowych w marcu w Łodzi. Dam do skosztowania. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem przy kolejnym winie. Cześć!